Hej, dzisiaj na fraktale pójdziemy Thiefem pod Alacrity, trochę innym, bo chcieli, żebym leczył, więc zmienię sobie rytualisty na Plague Doctora i zobaczymy, czy dam radę ich wyleczyć. Niby to jest sześć K U F party, no ale wszystko może się zdarzyć, wiadomo jak to jest na fractalach na L F G. Alacrity Specter to bardzo przyjemna klasa, spamuje się wellami, klika się trójka, na F jeden są buny, strip, no ogólnie dużo rzeczy fajnych, dużo C C. Miejsca w plecaku mam? Coś tam mam. Plague Doctor, Vitality, Healing Power, Condition Damage i Concentration. O, coś Quicknessa nam trochę brakuje. No i musimy zresetować. Zaszła szybka zmiana, zamiast Soulbeasta mamy Firebranda. My rzeczywiście Quicknessa nie mamy. O, ja się nie mogę ruszać. Ja se podskoczę tym. Trzeba ich jeszcze trochę podleczyć. O. Play safe. No, musimy grać safe. Nie ma szans inaczej, żeby to w ogóle zrobić. O, dajcie mi jeden sznurek. No i ktoś się wywalił. Dobra, to niech leży. Dobijemy sobie to. Ale dziwnie się grało bez Quicknessa, teraz ktoś tam zmieni. Więc tyle dobrego. Wchodzimy? Wchodzimy. O, i od razu lepiej. Z Quicknessem. Dobra, tu się odsunę, żeby im było troszkę łatwiej. Kliknę szybciej elitkę pod C C. Nawet fajnie działa ten Plague Doctor. Nie leczy jakoś mega dużo, ale przytrzymuje ich przy życiu. Bije też całkiem nieźle. Na swapie mam specjalnie pistolet z Paralyzation Sigilem, więc jak coś trzeba scecokować, to nie ma najmniejszego problemu. Odsuwamy się. Uważamy na firy. No i ktoś wybuchł, no trudno. Dobijemy to? Chyba dobijemy. Swapnę pistolet, dobra, podleczyć ich, buny. Też świetne jest to, że jak mają full H P, to zamiast ich leczyć daję im barierę z F dwa. Dodatkowe survi. Szybciej swapnę na pistolet, wejdę w Shrouda, żeby mi się inicjatywa naładowała. Pod strzelanie pistoletem. Ok, i dobijamy C C. Powiedzmy trzy razy tutaj strzelę, zobaczymy po drugiej stronie, czy coś trzeba. No, powinno się udać dobić. Zawsze mam na elitce C C, w razie czego. Pod koniec kliknę, dobijamy C C. Mega przyjemny playstyle. Każdym wellem też się teleportuje. Do tego trzeba się oczywiście przyzwyczaić. No ale jak widzicie, nawet z takim hybrydowym healerem, przy okazji też Alacrity daje trochę boonów, Mighta, mogę stripować boony. Ja zazwyczaj z tym traitem gram po prostu cały czas, bo nie chcę mi się patrzeć na instabilitki, czy jest no pain, czy nie ma. Zawsze z nim gram i nawet jak nie spojrzę, to wiem, że mam i mogę stripować. Kolejny fraktal dziewięć dziewięć. Tutaj oczywiście na Mistlocku także mogę spristakować te welle, tylko że na dole one czasami nie działają, więc muszę wejść tutaj na górną półkę. Oprócz welli także Venomy się opłaca mega sprecastować.
To są dodatkowe obrażenia i C C. Napiszę im, że robię portal na trzydzieści trzy. Może ktoś rzuci na sześćdziesiąt sześć. O, dobra, ktoś rzucił. Na wysepkach uważamy. Pierwszy atak można przeskoczyć. Przeskakujemy i bijemy. Ile wlezie. Mamy tutaj kilka sekund, bo jest exposed effect. Mobek też ma stuna ten portal, właśnie dlatego się tutaj robi, żeby szybko się przeteleportować na środek i go trochę pobić. Już przygotuję swój portal, żeby zaraz rzucić. Dobijamy C C. I kolejne kółeczko. Nie wiem, jak tutaj ze stabem będzie pod koniec, ale nie powinno być jakiegoś dużego problemu. Wele, Venomy i lecimy. Bez skipa, ja mam Dooma, także zaczekam. O, nawet już C C na nim zbili. Pięknie. sześćdziesiąt sześć procent, złapujemy na pistolet i headshotami gnębimy te wszystkie C C bary. Thief to jest maszyna do zbijania C C. Dodge. Na środku trzeba jak najwięcej wcisnąć, żeby już te kondi tikowały. Dobijmy sobie tego na środku. Fala przeskoczona. A jak chce skakać, to niech sobie skacze. Nie będę mu przeszkadzał przecież. Druga faza, te C C bary są trochę mniejsze, więc po jednym strzale tylko robię, żeby jak najwięcej C C pozbijać. Białe? Nie zdążyłem. Też dopiero co zauważyłem, że jest pain, to to o czym mówiłem, że z F jeden ściągam te buny. Postaram się robić anomalię, ale na kondi będzie troszkę ciężko. Mam nadzieję, że ktoś mi pomoże tą anomalią.
Subject selected for temporal realignment. Avoid
Najlepiej, żeby jakiś power D P S mamy Reapera, żeby też wchodził w to ano. Przepychamy kulkę.
Stop! The consequences of your actions could be catastrophic. I've harnessed the chaos of interminable space-time.
Dobra, trzeba go stripnąć i można go bić.
Is power.
To stripowanie bunów jest bardzo ważne, bo tam jest protection i resolution, a to trzydzieści trzy procent obrażeń redukuje, to jest naprawdę mega dużo.
Subject selected for realignment. Avoid potentially awkward overriding reactor initialization. Overriding reactor initialization program. Production interrupted.
Pojawił się mobek, uwaga na laser. O, ktoś z dumem walnie. Już widziałem, że się nie schowa, nawet nie zwrócił uwagi. Arka też trzeba dobić, zmienię na pistolet, bo bez tego pistoletu raczej tego nie dobijemy.
It's enough of this! Your time ends now! D D R! Initiate P D F!
Projectional defense subject select online temporal realignment. Avoid potentially awkward
Uważamy na Dooma, uważamy na Greena.
Kolejny fear, kolejna kulka. jeden procent został. I dobite. Zobaczmy, jak mamusia wejdzie. C C mamy dobite, dobijemy tutaj do siedemdziesięciu pięciu. O, ładnie. Tutaj jest Pain. Paina nie ma, więc nie muszę jakoś patrzeć na F jeden, żeby ją save'ować, bo czasami trzeba ją save'ować, żeby od razu stripnąć bunę. Mamusia wskakuje, dodge. Dobra, Knight leży, Knight chyba leży. Także dobijamy C C. I się rozsypała. Ciekawe, czy będziemy mieli pula. No tak średnio. Trzeba je normalnie powybijać. Pulnijmy tego z góry. Tu wystarczy tego moba walnąć. Ten duży też schodzi. Się troszkę do tyłu odsunąć, żeby się nie zahaczył tam u góry, żeby zszedł trochę niżej. O właśnie. I bijemy. No to już ktoś fiknął na środku. Środek raczej się ostatni kapuje, bo te boczne strzelają w środek, jeśli się ich nie wyłączy. To pójdę od razu na ten boczny. Ten środek rzeczywiście sobie na koniec zostawimy. Muszę sobie zmarkować dobry spocik, ja idę na dół. Też zasygnalizuję, że tam nam kogoś brakuje, no ale pewnie i tak ogarną. Priestak zrobiony, możemy lecieć. I od razu C C bara nie ma na tym bossie, więc trzeba się troszkę wstrzymać z elitką, przynajmniej ja. Uważamy na to duże. Już się powoli możemy podsuwać pod moba, którego będziemy bić, sześćdziesiąt sześć procent. Szybko elitka pod C C, wchodzimy w środek. Tu chyba jest jakiś taki piksel miejsca, żeby w tym poisonie nie stać. Tu nie doresamy ich, nie ma jak. No, trzeba to zresetować. Postaram się tego poisona bardziej przykajtować. Dam im buny na środku. To się trochę odsunę. No właśnie, to mamy przykajtowane. Teraz trochę ich podleczyć. Wszyscy stoją? Jakoś stoją, ale co to za stanie? Teraz się chyba wywalą. Nie no, coś tam, coś tam leczę z tych welli. Zobaczymy, czy będzie pluł. Odsunę się. Dobra, okej. Ładnie to wyszło. Uważamy na środek. C C. No i leży. Już od razu nie ma co bić tego bossa, bo on ma invulnerable, więc bym waste'ował Venomę, jakbym go bił. No, dobiliśmy to? Dobiliśmy. Nice.
Dwa razy dodge. Rozbiegamy się. I też w sumie mogę w kogoś strzelać. Dawać mu barierę. Ja też daję mu staki, które nakładają torment, z tego co pamiętam. Więc boost do obrażeń. A będę miał kolejnego dodge'a? Chyba będę miał na styk. Uważamy na środek, piętnaście procent. No i C M zrobione, bez problemu. Na tier cztery mamy ognisko. Wezmę tutaj Preparation, taką bańkę. To jest z tego co widzę Projectile Destroy. Więc fajnie powinno to zadziałać na tym kolejnym bossie, żeby przyblokować projectile. Zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Dobra, więcej chyba nie ma co palić. I odpalamy. Działa? O, działa. I ani razu się nie sfazowało. Fajnie. No też Firebrand docisnął swój reflect. Chodzimy na bosika. Trzeba uważać na sople. Ale się rozpycha. O, tu dużo trzeba zdodżować. U, ale tu bije. Na tych tier cztery ciężej niż na C M-ach jest. Położyłem się. Zresają mnie? Zresają mnie. Dobra, teraz ja ich muszę podleczyć. Dobijamy C C. Kolejny mamy wulkan. O, nawet będzie portal. Na te graule trzeba uważać, bo one immobilizują strasznie i łatwo się wywalić od tego. Dobra, szukamy portalu. Gdzie jest portal? Tu jest portal. I bijemy szamany. Tu gdzieś zaraz takie kulki będą do rzucania. Szukamy kulek. O, jest kulka. I trzeba w czempiona. Osiem razy. Bańka by się przydała tutaj na lawę elementale. One strzelają projectilami, które immobilizują. I troszkę to przeszkadza. Jak chce się na przykład wydodżować z czegoś, a się wtedy nie da. Na Thiefie trzeba uważać, bo... Ale jajko. Na Thiefie też trzeba uważać na tego Shrouda, bo podmienia mi wtedy H P i jak stoję w jakimś A O E, zgarniam obrażenia, to ten Shroud może mi sekundę zniknąć, więc też trzeba uważać, jak się wchodzi w tego Shrouda, żeby nie stać w jakichś tam obrażeniach, fieldach, żeby później wykorzystać tego Life Force'a do leczenia albo do barier. Teraz widzicie, są na low, cyk i podleczeni. Świetnie ten Shroud leczy. To wszystko? A, rzeczywiście, bo Nightmare był na daily. No jak wszystko, to wszystko. Kupimy jeszcze klucza. Deeply discounted. Trzymajcie się. Do następnego, hej.